Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo szybka lekcja Policeman Jamala. Akordzik, jakie potrzebujemy do utworu, jest akordzik F małe oktawy wyżej i Dis duże. I teraz tak, bicie jakie mamy, to jest to regowe. Na raz łapiemy, na dwa mamy dół, góra, na trzy łapiemy i na cztery mamy na dół. Jest? I cały utwór gramy sobie raz na fisie i w kółeczko cała piosenka tak idzie. Jak to policeman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje, jest moje, co jara mnie, w razie co przecież nie wiem jak i gdzie. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Bardzo szybka lekcja, mam nadzieję, że piosenka wam się spodobała. Na razie trzymajcie pałki.